Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Za kierownicą. Zapewne każdy z Was zna albo chociaż kojarzy taki serial pod tytułem Nieustraszony, w którym główny bohater poruszał się takim super samochodem o imieniu Kit. Kto z nas wtedy nie chciał mieć takiego właśnie superwozu? Ale jest jeden człowiek, który to marzenie spełnił. Ferdinand Piëch, Austriak, konstruktor, inżynier i przedsiębiorca, który odchodząc na emeryturę postanowił dopisać jeszcze jeden rozdział do swojego CV i stworzyć super samochód. A bohaterem dzisiejszego odcinka będzie właśnie jego dzieło, czyli Volkswagen Phaeton. Zapraszam. Nazwa Phaeton pochodzi z mitologii greckiej od syna boga słońca Heliosa. Podobno Ferdinand Piëch, pracując nad tym samochodem, przygotował listę życzeń dla swoich inżynierów, którzy po przeczytaniu tej listy stwierdzili, że jest to jednak niemożliwe do zrealizowania. Mimo to prace ruszyły i na targach w Genewie w 2002 roku mogliśmy zobaczyć efekty tej pracy, czyli Volkswagena Phaetona, który był produkowany aż do 2016 roku. W 2007 oraz w 2008 roku, jak i w 2010 były przeprowadzone faceliftingi. My tutaj do testu mamy samochód z 2010 roku, czyli już po tym ostatnim faceliftingu. Samochód został nam udostępniony przez Rafała, któremu bardzo serdecznie dziękuję. W tym faceliftingu w sumie zmieniło się najwięcej, bo oprócz tego, że doszły mocniejsze motory, zmienił się pas przedni, doszły biksenonowe reflektory, a także LEDowe światła przeciwmgłowe. Z tyłu też zmieniono lampy, dodano LEDy, zmieniły się multimedia w środku, zmieniła się kierownica i parę takich mniejszych drobiazgów. Egzemplarz, który mamy tutaj dzisiaj do testów, to w sumie podstawowa wersja, bo na rynku były również oferowane wersje long, czyli jeszcze dłuższe, które posiadały z tyłu dwa osobne miejsca dla pasażerów. Jak już wspomniałem wcześniej, model ten produkowany jest od 2002 roku i jego bezpośrednimi konkurentami są Mercedes klasy S, BMW serii 7, a także Audi A8. I jak na tamte czasy naprawdę Phaeton wyprzedzał swoich konkurentów znacznie. Jeżeli chodzi o taką ogólną linię tego samochodu, to jest on niestety bardzo często mylony z popularnym Passatem, ale jak się dobrze przyjrzycie, ma on z nim naprawdę niewiele wspólnego. Jednostka napędowa, która drzemie pod maską naszego dzisiejszego bohatera, to Znany silnik 3-litrowy turbodiesel V6. Znany z tego względu, że był on montowany również w innych modelach tego koncernu. Były tu również dostępne większe silniki o większej pojemności, benzynowe, słabsze i mocniejsze, ale my porozmawiamy sobie o tym konkretnym egzemplarzu. 3 litry turbodiesel V6 o mocy 240 koni mechanicznych po lifcie w 2009 roku, bo wcześniej te jednostki były nieco słabsze. Maksymalny moment obrotowy tego motoru to aż 500 Nm, dostępny w okolicach 1500-3000 obrotów. Prędkość maksymalna tego samochodu to 235 km na godzinę, a przyspieszenie od 0 do setki to jest jakieś 8,3 sekundy. Także jak na tą wagę, bo waży ten samochód ponad 2 tony, myślę, że te osiągi są naprawdę zadowalające. A warto wspomnieć o tym, że ta jednostka jest podatna na wszelkiego rodzaju tuningi typu chip tuning, więc bez problemu można sobie zwiększyć tą moc i również poprawić osiągi tego samochodu. Przestrzeń bagażowa w tym samochodzie, no jak przystało na limuzynę całkiem sporych rozmiarów, jest również przyzwoita, bo mamy tutaj 500 litrów pojemności bagażnika. Z minusów ten bagażnik jest płytki, więc przewiezienie jakichś większych przedmiotów może być utrudnione, ale do spakowania się na wakacje w 4 osoby myślę, że jest wystarczający i damy radę bez problemu. Jak widzicie tutaj parę naszych takich bagaży ze sprzętu wręcz się traci w tym bagażniku. Wnętrze w tym samochodzie, jak przystało na najlepszy samochód świata, na luksusową limuzynę, jest naprawdę wykończone bardzo dobrze. Materiały użyte do wykończenia tego wnętrza są naprawdę na wysokim poziomie. Jak widzicie, mamy tutaj drewniane wstawki. No, jak na tamte lata mamy tutaj pełną elektrykę, szyby, no to wiadomo, fotele są również regulowane elektrycznie we wszystkich chyba możliwych płaszczyznach. Oczywiście są podgrzewane, wentylowane i tak dalej. Mamy tu tempomaty, sterowanie głosem, multimedia już są takie bardziej rozbudowane. A co najciekawsze w tym samochodzie, tak według mnie, to układ klimatyzacji. Ten układ klimatyzacji został specjalnie zaprojektowany pod dyktando Ferdynanda Piecha, który podobno zlecił swoim inżynierom takie zadanie, że ten samochód musi być w stanie jechać ze stałą prędkością 300 km na godzinę, jednocześnie utrzymując w środku temperaturę niezmienną 22 stopni, a to wszystko przy temperaturze na zewnątrz oscylującej w granicy 50 stopni Celsjusza. Więc pomyślcie sobie, jak bardzo musi być przemyślany ten cały układ.
Działa on na przykład w ten sposób, że jak załóżmy słońce pada nam z lewej strony, to tutaj otwierają nam się nawiewy po lewej stronie i bardziej dochładzają tą część, z której właśnie dogrzewa nam słońce. Więc naprawdę można powiedzieć taki inteligentny układ klimatyzacji. Zresztą Ferdynand Piëch był astmatykiem, więc naprawdę zwracał na to dużą uwagę. Zobaczcie, taki fajny bajer, gdzie po przekręceniu zapłonu otwierają nam się właśnie kratki nawiewów, tak? Możemy sobie je oczywiście zamknąć, jeżeli nie chcemy, żeby ciepłe czy też zimne powietrze dmuchało nam prosto w twarz. Miejsca w tym samochodzie jest naprawdę pod dostatkiem. Jest to ogromna limuzyna, więc nie ma się co dziwić. Ja i moje 1,70 m, jak widzicie, mieszczę się tutaj bez problemu. Fotele są naprawdę ogromne. Dobrze, całkiem dobrze trzymają na boki. Zobaczmy, jak to wygląda z tyłu. Moi drodzy, zobaczcie, ja siedząc sam za sobą tutaj z tyłu mam naprawdę ogrom miejsca na kolana, na stopy. Mogę tutaj sobie zatańczyć nawet w tym samochodzie. Nad głową też jest całkiem przyzwoicie. Mamy tutaj podłokietnik całkiem sporych rozmiarów, z bardzo dużym i pojemnym schowkiem. Są również uchwyty na kubek, także możemy tutaj podróżować naprawdę bardzo komfortowo. Są osobne nawiewy na tylną kanapę. Zwróćcie też uwagę, że są dodatkowe nawiewy tutaj w słupku B, na dole i u góry. I taka ciekawostka, moi drodzy, w tych modelach są montowane podwójne szyby, dzięki czemu one nam w ogóle nie parują. Także to też jest, no myślę, że taki fajny smaczek. Ale pewnie jesteście ciekawi, jak w tym samochodzie odnajdzie się nasz koń, więc teraz zapraszam Was na test konia. Nasz koń ma 185 cm wzrostu, jego waga to nieco ponad 100 kg. No i jak widzicie, w Volkswagenie Phaetonie odnajduje się również bez problemu. A zobaczmy, jak to w jego wypadku będzie wyglądało z tyłu. I jak widzicie, koń siedząc sam za sobą z tyłu również ma spory zapas miejsca na nogi, jak i nad głową i może udać się w komfortową podróż. No to co, moi drodzy, zapraszam Was za kierownicę Volkswagena Phaetona. No i jesteśmy za kierownicą Volkswagena Phaetona. I cóż mogę Wam powiedzieć? Wygoda, wygoda i jeszcze raz komfort. Ten samochód naprawdę płynie po drogach. On płynie po drogach, a to wszystko dzięki pneumatycznemu zawieszeniu, które jest tutaj stosowane w tych samochodach. Pochodzi ono z Audi. Mamy tutaj regulację, możemy sobie ustawić, żeby było bardziej komfortowe lub sportowe. Jest też także opcja, która pozwoli nam na to, żeby dźwignąć ten samochód nieco wyżej, na przykład podczas podjazdu na jakiś krawężnik albo jakiś nieduży offroad. Właściciel tego samochodu mówił mi, że właśnie takie rzeczy robi. Wiem, wiem, jest szalonym człowiekiem. No ale cóż, mamy taką możliwość i to zawieszenie naprawdę pracuje rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o skrzynię biegów, sześciostopniowy automat, Tiptronic, również znany z modelów Audi. Mamy tutaj również tryb sport, a także opcję manualnej zmiany biegów. No, skrzynia pracuje przyzwoicie. No słuchajcie, jest to ponad 10-letni samochód, więc te nowsze automaty są dużo lepsze, ale jak na te czasy, na te lata, naprawdę ta skrzynia sprawdza się świetnie. Jest tutaj również napęd na 4 koła i znowu jest to mechanizm zapożyczony z Audi. Nie wiem, czy wiecie, ale Ferdinand Piëch zaczynał swoją karierę w branży motoryzacyjnej od Porsche, bo jest on wnukiem Ferdynanda Porsche. Następnie przeszedł do Audi, więc pewnie stąd są te wszystkie zapożyczone elementy. Motor, który mamy tutaj pod maską, generuje 240 koni i jak na samochód, który waży ponad 2 tony, nie jest to jakaś porażająca moc, ale zapewnia temu samochodowi naprawdę przyzwoite osiągi. No, przyspiesza fajnie, jedzie się fajnie, na trasie też można spokojnie sobie lecieć te dozwolone 140 km na godzinę. No chyba że jesteśmy na niemieckiej autostradzie, to spokojnie możemy jechać sobie 200 i to nie robi większego wrażenia na tym samochodzie. Średnie spalanie oscyluje gdzieś w okolicach 9-9,5 litra. Właściciel mówił mi, że na trasie jest w stanie zejść do 7,5 litra, ale to już przy takiej naprawdę bardzo spokojnej jeździe. Tak jak teraz poruszamy się tutaj w ruchu miejskim, no to jest to około 12-13 litrów. Więc no, dla jednych będzie to dużo, dla drugich niedużo, zważywszy na to, że poruszamy się naprawdę dużą limuzyną, która sporo waży. Mamy też te 240 koni pod maską do wykorzystania. Ocencie sami. Jeszcze jedna fajna rzecz, która jest w tym samochodzie, to wyciszenie. Jak już wspominałem Wam wcześniej, ten samochód płynie po drogach, do tego to naprawdę rewelacyjne wyciszenie, jak na te lata. Nie słychać tutaj zbytnio szumu spod kół, dźwięku silnika, więc podróżuje się tym samochodem naprawdę bardzo komfortowo i przyjemnie.
Wiem, że się powtarzam, ale muszę to powiedzieć po raz kolejny, bo to naprawdę, jeżeli chodzi o ten samochód, sprawia na mnie największe wrażenie, to ten komfort podróżowania. Ten samochód naprawdę płynie po tej drodze. Aż ma się ochotę wsiąść i jechać na przykład na drugi koniec Polski, nad morze. To jest naprawdę największy, moim zdaniem to jest największy atut tego samochodu. Te multimedia, jak na 10-letni samochód, działają naprawdę przyzwoicie, intuicyjnie. Fajne jest to, że mamy tutaj dostęp do każdego z tych przycisków. Nieważne jak ustawicie sobie fotel, wszystko jest tutaj pod ręką, więc jest to naprawdę przemyślane i takie ergonomiczne. No, klimatyzacja, o której już wspominałem, działa rewelacyjnie. Naprawdę fajne wozidło, szczególnie do takich dalekich podróży. Bardzo podobają mi się zegary, które są w tym samochodzie. No, mamy tutaj standardowo obrotomierz, prędkościomierz, wskazania temperatury płynu chłodzącego, jak i poziomu paliwa, ale jest również tutaj wskazanie temperatury oleju, jak również poziom ładowania akumulatora. Na środku wyświetlacz komputera, taki kolorowy ekran, sterujemy komputerem za pomocą tutaj tych przycisków z kierownicy. No wyświetla on nam podstawowe funkcje, aktualne spalanie, przebieg i tak dalej, wskazania nawigacji, o ile mamy ją uruchomioną. Więc to wszystko naprawdę jest bardzo ładne jak dla mnie. Ogólnie ten samochód według mnie wewnątrz, tu w środku, wygląda dużo lepiej niż na zewnątrz. Naprawdę jadąc tym samochodem czujemy się, że jesteśmy naprawdę w takiej prestiżowej limuzynie. Największą wadą tego samochodu, jak się okazało, jest ten znaczek, który mamy właśnie tutaj na kierownicy, czyli znaczek Volkswagena. Samochód ten potrafił nowy kosztować nawet 500 000 złotych i nie każdy, który decyduje się na zakup limuzyny za tak duże pieniądze, chciał być kojarzony z marką, która produkuje samochody dla ludu. Mimo tego, że zastosowano tu ponad 200 różnych patentów i rozwiązań, mimo tego, że ten samochód jest skonstruowany na płycie podłogowej użytej również w Bentleyu, sprzedaż tego auta nie szła tak, jak spodziewali się tego i Piech, i cały koncern Volkswagen. Dlatego w 2011 roku ten samochód został wycofany z polskich salonów. Dobrze sprzedawał się natomiast w Chinach i tam też oferowany był do końca produkcji, czyli do 2016 roku.
Takie super samochody jak ten moim zdaniem mają jeszcze jedną wadę, bo mimo tego, że jest tu dużo takich udogodnień elektronicznych, dużo rzeczy innowacyjnych, przez co naprawy i serwisowanie tych samochodów są naprawdę bardzo drogie. Na przykład pneumatyczne zawieszenie, które tutaj mamy, kompresory, które ulegają uszkodzeniu. Koszt regeneracji takiego kompresora to jest około 2000 zł. Natomiast miechy w tym zawieszeniu, nowe, jeden w ASO kosztuje 10 tysięcy złotych. Więc no, są to naprawdę spore koszty, a poza tym dochodzi jeszcze często do usterek takich drobnych, ale często irytujących usterek elektroniki. Pada tutaj lewy akumulator, tak dobrze słyszeliście, mamy tutaj dwa akumulatory, lewy i prawy, i właśnie w tym lewym często zawodzi moduł ładowania. No, odmawia posłuszeństwa zamek tylnej klapy. Ta jego elektroniczna część, możemy go wtedy tylko otwierać z kluczyka. Więc jest tu parę takich właśnie większych i mniejszych rzeczy, które się psują. Moi drodzy, podsumowując tą naszą dzisiejszą przygodę z Volkswagenem Phaetonem, muszę Wam powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo przestronne, wygodne i dobrze jeżdżące auto o całkiem przyzwoitych osiągach, które będzie naprawdę dobrym towarzyszem w dalekich podróżach. Z minusów to to, że koszty utrzymania, serwisowania tego samochodu mogą być naprawdę wysokie, a także to, że jest on często mylony z popularnym Passatem. Choć tak sobie myślę, że dla niektórych może to być nawet plus, bo mają fajną, luksusową limuzynę, która zbytnio nie rzuca się w oczy. Myślę, że Ferdynand Piech naprawdę stanął na wysokości zadania i jak na tamte lata udało mu się stworzyć ten super samochód. Taka ciekawostka na zakończenie już tego filmu. Magazyn The Guardian pokusił się nawet o takie stwierdzenie, że Ferdynand Piech zostanie zapamiętany, zostanie zapisany w historii motoryzacji na równi z Henry Fordem. Więc myślę, że jest to naprawdę duże wyróżnienie. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, w kolejnych odcinkach, a tymczasem pozdrawiam Was i do zobaczenia. Cześć!